Pociąg przebył ze stałą prędkością drogę siedemset metrów w czasie pięćdziesięciu sekund. Przy zachowaniu tej samej stałej prędkości ten sam pociąg drogę równą jego długości przebył w czasie piętnastu sekund. Oblicz długość tego pociągu. Zapisz obliczenia. Jeżeli pamiętasz, wzór na prędkość to jest droga przez czas. Mamy tutaj drogę i czas, więc wstawiając te dwie wartości do wzoru otrzymujemy automatycznie prędkość. Można tu skrócić, ale ja chwilowo tak zostawię. I zauważ, że dalej, mając taką prędkość, widzimy, że pociąg przebył drogę równą swojej długości w czasie piętnastu sekund. Czyli czas mamy, ale drogi nie mamy. Nie mamy drogi, która jest równa długości tego pociągu. Więc zapiszemy wzór na drogę V razy T. Więc wymnażam prędkość razy czas. Mamy tutaj zgodne jednostki, więc mogę tak zrobić. No i teraz sobie skrócę. Tutaj te dwa zera sobie skróciłem, razy piętnaście sekund. Sekundy też się skrócą. Widzimy, że pięć i piętnaście możemy skrócić na pięć. Tutaj na pięć to jeden, tutaj na pięć to trzy. trzy razy siedemdziesiąt, dwieście dziesięć metrów. I to jest odpowiedź do naszego zadania. Taka była długość pociągu. Ale zauważ, że można to zadanie zrobić jeszcze w inny sposób. Jeżeli pociąg y, drogę siedemset metrów pokonał w czasie pięćdziesięciu sekund, to jest proporcja oczywiście, no to jeżeli zmniejszymy mu czas do piętnastu sekund, widzisz, no to tyle razy, ile zmniejszy mu się czas, tyle razy zmniejszy się droga. Ja pomnożę proporcje po skosie, ponieważ tak jest dla mnie prościej. X razy pięćdziesiąt to pięćdziesiąt iks, a tutaj siedemset razy piętnaście. pięćdziesiąt iks przepisuję, liczby wymnażam. Jak podzielę przez pięćdziesiąt, no to otrzymuję również długość pociągu dwieście dziesięć metrów. Dajmy odpowiedź. Długość tego pociągu to dwieście dziesięć metrów.